34 niedziela, czyli ostatnia w roku liturgicznym zwana nieuroczystością Jezusa Chrystusa króla wszechświata. Jesteśmy w Ewangelii Jana w 18 rozdziale i ta Ewangelia, jak wiemy bardzo dobrze, pokazuje nam królowanie Jezusa w zupełnie w inny sposób, aniżeli pokazują nam to chociażby synoptycy. Którzy jednak pokazują sporo doświadczenia bardzo trudnego dla Jezusa niosącego krzyż, pocącego się krwawym potem, cierpiącego. U Jana tego nie ma. Jan już od razu widzi Jezusa Chrystusa będącego na krzyżu jako na tronie, jako królującego z wysokości krzyża. Jezus jest tutaj widziany przez Jana jako króla, ale Będącego na odwróconym tronie, czyli Jezus jest na krzyżu zaprzeczeniem jakiegokolwiek myślenia o królowaniu, o władzy, o rządzie. Jeżeli popatrzymy na Jezusa, to to co Pismo Święte w innym momencie mówi, jest on głupstwem i zgorszeniem, a nie wzorem do tego by naśladować go w królowaniu i we władzy. Ale Jezus przez całą historię ludzkości, można powiedzieć, czekał na ten moment, jako słowo, jako logos odwieczny u Ojca, żeby dać wyraz zupełnie innemu sposobowi królowania. To wszystko, co do tej pory było perwersyjne, co było wykorzystywaniem władzy, co było wykorzystywaniem bycia królem, co też miało miejsce chociażby w przypadku Dawida, którego później Izraelici czcili jako, jako wspaniałego pasterza i króla, to jednak także i on zadał kłam pięknu posługi bycia królem. Dopiero Jezus odwrócił to, co było perwersyjne, to, co było niezgodne z wolą boga odnośnie do królowania za pomocą właśnie krzyża bo popatrzcie że w królowaniu które pokazuje nam Jezus nie chodzi o to by królować nad kimś ale by królować nad sobą to jest ta ostateczna racja taki papierek lakmusowy który nam pokazuje czy my królujemy czy też jesteśmy niewolnikami bo jeżeli staramy się królować nad kimś to znaczy że cały czas jeszcze jesteśmy niewolnikami Natomiast królowanie w tym rozumieniu Jezusa oznacza, że ja jestem w stanie uczynić ze sobą wszystko, czyli tak de facto oddać życie, czyli pójść aż do końca. Dlaczego nie pójść do końca? Każdy z nas może pójść do końca na wzór Jezusa Chrystusa, ale to jest możliwe tylko wtedy, gdy ja jestem absolutnie wolny, bo wolnym jest król niewolnik nie jest wolny, chociaż może sobie wyobrażać, że jest królem, ale dopóki nie jest w stanie dać siebie tak do końca za kogoś, to tego królowania w sobie nie nosi. Popatrzcie, że w ten sposób, będąc na krzyżu Jezus uzdrowił wszystkie nasze błędne sposoby rządzenia. On jest wzorem, abyśmy Odeszli od takiej szatańskiej myśli, że ja muszę coś znaczyć, że ja muszę rządzić, że ja muszę być kimś. To jest właśnie taka szatańska myśl, której uległa Ewa, a później uległ także Adam. Gdy wąż, szatan, pytał się Ewy, to w takim razie wy nie jesteście królami, bo niedopuszczeni zostaliście do tej wiedzy, którą ma Bóg. Wtedy oni sobie tak pomyśleli, aha. A to my też możemy coś znaczyć, a to my też możemy królować, my też możemy być kimś. I to spowodowało ich ostateczny upadek. Natomiast popatrzcie, że Jezus odwraca ten porządek i wcale nie chce być kimś, wcale nie chce czegoś znaczyć w oczach ludzi, bo to znaczenie ono wtedy się realizuje, gdy on jest wolny do tego stopnia, że może całkowicie siebie wydać. Zatem Jedynym sposobem, tym ewangelicznym, rządzenia jest oddanie wszystkiego, czyli oddanie samego siebie. Ten dzisiejszy fragment zawiera także dialog Piłata i Jezusa. I to jest też taki dialog, który my możemy troszkę zinterioryzować, tak uwewnętrznić, bo on się może dokonywać w nas. Możemy być z Jezusem bardzo blisko i, i pod wpływem tego słowa Bożego chcieć tak jak on królować. Ale popatrzcie, co robi Piłat. Piłat jest pomiędzy Jezusem a Żydami, którzy domagają się śmierci Jezusa. Raz wchodzi do miejsca, w którym znajduje się Jezus i z nim rozmawia, i może nawet skory był do tego, by uznać Jezusa za króla i przyjąć tę jego logikę, a z drugiej strony wychodzi cały czas do Żydów, konfrontując się z nimi, zaczyna ulegać lękowi. Zaczyna się obawiać, czy to, co mówi Jezus, czy to jest prawdziwe, czy On jest autentycznie królem. I my w naszym życiu możemy również mieć doświadczenie Słowa Bożego, które nas inspiruje i mobilizuje do tego, by, by rzeczywiście oddawać swoje życie i w ten sposób królować, a z drugiej strony możemy doświadczać logiki świata, która nam mówi: Nie wygłupiaj się, co Ty robisz, przecież w ten sposób przegrasz wszystko. Zapamiętajmy sobie to wychodzenie i wchodzenie Piłata, z jednej strony bycia blisko Jezusa i Jego słów, z drugiej strony uległości słowom Żydów, którzy domagali się śmierci Jezusa i którzy ostatecznie doprowadzili do tego, że Piłat uległ tym słowom. Ale chciejmy uznać w Jezusie tego, który jest prawdziwie królem. I który wywraca do góry nogami, który rewolucjonizuje wszystkie nasze sposoby myślenia o tym, czym jest królowanie. W ten sposób w wolności będziecie królami na Jego wzór, na Jego podobieństwo. On w nas to zaszczepił i zaprasza nas do tego, byśmy szli Jego śladami. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławionej Niedzieli.